Dzień dobry, witam Państwa uprzejmie na mojej wystawie, wystawie zatytułowanej Było. Nazywam się Augustyn Michał Kwasowski i prezentuję kilkanaście fotogramów z różnych miejsc, nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. Dlaczego tytuł wystawy Było? No bo to było. Był dostęp wszędzie, wszędzie można było pojechać, zobaczyć. W tej chwili epidemia nas wszystkich uziemiła i tego wszystkiego nie możemy dotknąć, pogłaskać, zostały nam tylko zdjęcia. Być może znowu będzie dobrze, bądźmy optymistami. Moja przygoda z fotografią rozpoczęła się dość dawno. To były lata pięćdziesiąte. Tak, pięćdziesiąte. Skończyłem szkołę podstawową i rodzice jakoś tak chcieli moje zainteresowania, trochę też wtedy rysowałem. Kupili mi aparat fotograficzny, najlepszy wtedy w całym byłym R W P G, aparat fotograficzny Druch na szeroką błonę, czy taśmę fotograficzną sześć na sześć i cztery i pół na sześć. No i później już tak szło, fotografowałem z różnym szczęściem, zmieniałem aparaty, zmieniałem swoje upodobania. Troszeczkę współpracowałem z prasą, troszeczkę współpracowałem też i właściwie uczyłem się sztuki filmowania w klubie Gong prowadzonym przez Andrzeja Kurbańskiego, znakomitego kieleckiego dokumentalistę. No niestety Andrzej już od wielu, wielu lat nie żyje, ale jego filmy zostały i często w internecie się pokazują. Jeżeli mówimy o wystawie, jest tu, jak mówiłem, kilkanaście tematów. Zaczyna się od Bazi, gdzie zimą, właściwie to już był przełom zimy i wiosny, szadź. Pokazało się na moment szadź na tych baziach, pokazało się słoneczko, szadź się zaczęła rozpuszczać, topić i zrobiły się piękne diamenciki na tych baziach. No i dalej mamy kolejno yy, z Czech, z Czech, tak, bo to kiedyś była Czechosłowacja, teraz są Czechy między innymi, skalne miasto Adrszpach, później też jest Punkowa jaskinia. Dalej mamy, mamy troszeczkę morza, troszeczkę Bieszczad, no polskie Carcassonne, czyli Szydłów, zabawy z zalewem w Pińczowie. No i troszeczkę tu w podczerwieni jest były klasztor, ruiny klasztoru chyba Bernardynów, ale tu nie jestem pewien tego.
W Zagórzu, to jest no, blisko granicy z Ukrainą. Berlin i Karlowe Wary, no i takie impresje formy. To krótko było. Dziękuję Państwu za to, że poświęciliście troszeczkę uwagi. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na wystawę. Na wystawę do klubu Ziemowit przy ulicy Księcia Mieszka chyba pierwszego. Dziękuję.